Witam na kanale grzesp. Chciałbym Wam opowiedzieć o nadchodzących zmianach, a dokładnie o powrocie mapy Vikendi do rotacji map. Kilka tygodni temu zimową mapę zastąpiła słoneczna Karakin. Oficjalnie poinformowano nas, że mapa przejdzie metamorfozę, natomiast nie podano żadnych szczegółów. Po cichu liczyliśmy, iż zmiany pójdą w ślad tych, które znamy już z Erangel. Wielu graczy z żalem musiało przystać na tę przymusową przerwę. dwudziestego czwartego lutego jeden z deweloperów na Twitterze napisał tajemniczy post, informując, iż w przeciągu kilku tygodni otrzyma więcej informacji na temat samej mapy, a także o terminie jej powrotu. Wielki boom nastąpił dzisiaj, gdy na chińskich portalach pojawiła się informacja na temat zmian, jakie zajdą na mapie Vikendi. Według nich na mapę ma trafić linia kolejowa wraz z pociągami, usunięto sporą część pokrywy śnieżnej, przemianowano Dino Park na Dinoland i znacznie go rozbudowano. Wprowadzono też kilka pomniejszych zmian w ulubionych lokalizacjach. Pociąg. To jednak brzmi trochę nieprawdopodobnie. Informację o tych zmianach zamieścił mój znajomy dataminer PlayerUnknow. Nie trzeba było długo czekać na odzew ze strony P U B G. Hawkins zamieścił informację, iż mapa Vikendi pojawi się w formie testowej. Podobnie jak poprzednio z Erangel dwa zero, najpierw przez custom mecze wraz z lokalnymi partnerami. Informację tę potwierdził również polski partner P U B G, podając dokładne daty rozpoczęcia eventu. Rozpocznie się w piątek szóstego marca i potrwa aż do poniedziałku. Dodatkowo potwierdził też dane, jakie dostaliśmy z chińskich portali. Udostępnił także pierwsze zdjęcie pociągu. P U B G w swoim liście do partnerów zawarł również taką sentencję: Adding new trains that travel around the map. Wiemy zatem, że linia kolejowa ciągnie się dookoła mapy, a my będziemy mogli złapać szybki pociąg, by przemieścić się między lokacjami. Informację tę wraz ze zdjęciem wrzuciłem również na Reddit, gdzie trwa burzliwa dyskusja na temat zmian. Włączyli się w nią również twórcy, informując, że wkrótce poznamy szczegóły. Wiem, że czekaliście na powrót mapy, więc wraz z oficjalną polską grupą P U B G zamieścimy wkrótce wykaz polskich partnerów P U B G wraz z informacją, jak i kiedy będziemy prowadzili transmisję. Zachęcamy Was również do wzięcia udziału w meczach i przekazywania swoich uwag na forum grupy. Do usłyszenia.